W leczeniu mężczyzn z objawami ze strony dolnych dróg moczowych spowodowanymi przerostem prostaty firma Boston Scientific oferuje terapię parą wodną Rezūm. Terapia parą wodną polega na bezpośrednim podgrzaniu gruczolaka prostaty, co powoduje zauważalne zmniejszenie tkanki gruczolaka. System Rezūm składa się z ręcznego urządzenia aplikującego o średnicy zbliżonej do cystoskopu. Po podgrzaniu sterylnej wody do temperatury stu trzech stopni Celsjusza powstaje para wodna. W ramach przygotowań do aplikacji mierzy się długość cewki moczowej prostaty, aby określić optymalną liczbę zabiegów niezbędnych dla danego rozmiaru gruczołu. Po ustawieniu urządzenia aplikującego urolog naciska spust na rękojeści, wprowadzając igłę doprowadzającą do tkanki prostaty. Para wodna jest podawana do tkanki prostaty pod ciśnieniem nieco wyższym od ciśnienia śródmiąższowego. Para wodna skrapla się do postaci wody, a energia jest przekazywana do otaczającej tkanki w procesie konwekcji. Nakładające się na siebie sąsiadujące zmiany wprowadza się w płatach bocznych, a oddzielne zabiegi stosuje się w płacie środkowym, jeśli jest taka potrzeba. Dyfuzja konwekcyjna energii cieplnej oznacza, że zmiany są zgodne z anatomicznymi granicami tkanki gruczolaka i torebki stercza. Uszkodzenie cieplne błon komórkowych powoduje natychmiastową śmierć komórek. Następująca inwolucja uszkodzonych komórek powoduje z czasem obkurczenie gruczolaka. Zmniejszenie tkanki powoduje powstanie jamy w świetle gruczołu krokowego, umożliwiając otwarcie cewki moczowej i złagodzenie objawów ze strony dolnych dróg moczowych. W badaniach klinicznych, na podstawie obrazowania rezonansu magnetycznego wykonanego trzy cztery miesiące po zabiegu Rezūm, można zaobserwować powstanie jamy. W niektórych przypadkach, gdy konieczne było wykonanie badania cystoskopowego, urolodzy zgłaszali obecność otwartej jamy.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.